Nabożeństwo do Przeczystego Serca Świętego Józefa.
Rozważanie trzecie na pierwszą środę miesiąca. Przeczyste serce świętego Józefa, pełne troski i opiekuńczości. Rozważanie. Wielkość świętego Józefa wynika przede wszystkim z roli, jaką otrzymał w dziele zbawienia. Jako opiekun Syna Bożego u boku Maryi. Jego wielkość ukryta jest również w tym, że mimo przeciwności życiowych zawsze pozostał wierny Bogu i cierpliwie znosił wszelkie trudności. Wśród zwykłych obowiązków pozostał człowiekiem modlitwy, otwartym na głos Boga. Pozostał też do końca wierny miłości Jezusa i Maryi. Któż z nas nie chciałby mieć tak przemożnego obrońcy i opiekuna, któremu Bóg Ojciec powierzył swego jednorodzonego Syna? Sama Maryja nazywa Józefa ojcem Jezusa. W sercu Józefa pozostawała zaś milcząca tajemnica, że jest zaledwie cieniem prawdziwego Ojca dla tego przedziwnego dziecka. Lecz razem z Jezusem Bóg powierza Józefowi także jego matkę Maryję. Józefa i Maryję łączy nie tylko wzajemna miłość i jedna wiara, ale też wspólna tajemnica związana z Jezusem. Prośmy, aby nasze serca biły w rytmie tych trzech serc. Modlitwa. Święty Józefie, oddając cześć Twemu przeczystemu sercu, pragniemy wraz z Tobą wynagrodzić niepokalanemu sercu Maryi za wszelkie zniewagi przeciwko jej Bożemu macierzyństwu i nieuznawanie w niej Matki ludzi. Najświętsza Maryja Panna obdarzyła Cię swoją małżeńską miłością, a Ty okazywałeś jej każdego dnia dowody oddania, wierności i szacunku. Poznałeś jej świętość i pragniesz, aby każdy człowiek miał dla niej taką samą cześć i szacunek, jaki Ty jej okazywałeś. Dla zasług i przywilejów Twojego serca wyproś nam łaskę, o którą Cię prosimy, przez wzgląd na Boże Macierzyństwo Twojej oblubienicy Maryi, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, wstawiaj się za nami.
Modlitwy do świętego Józefa.
Modlitwa na cześć Przeczystego Serca Świętego Józefa. Przeczyste Serce Świętego Józefa, udziel nam Twojej słodyczy i miłości. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przeczyste Serce Świętego Józefa, daj nam Twoją cichość i pokorę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przeczyste Serce Świętego Józefa, użycz nam Twojego posłuszeństwa. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przeczyste Serce Oblubieńca, zjednoczone z Najświętszym Sercem Jezusowym i Niepokalanym Sercem Maryi, pozdrawiamy Cię naszymi sercami i prosimy Cię, bądź naszym przewodnikiem do domu Ojca i bądź przy nas w każdy czas, abyśmy zawsze potrafili pełnić wolę Bożą, naśladując Twoje posłuszeństwo i oddanie. Serce Józefa, czyste i pełne miłości, bądź naszym drogowskazem. Amen. Modlitwa w czasie doświadczeń. Święty Józefie, módl się za nami grzesznymi. Ty, który przeprowadziłeś świętą rodzinę przez pustynię podczas ucieczki do Egiptu, wstawiaj się za nami. Błogosław nam i prowadź nas, abyśmy wytrwali w wierze i miłości do Jezusa i naszej niepokalanej Matki Maryi. Amen.
Modlitwa papieża Leona XIII. Do Ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli. Wezwawszy pomocy Twej najświętszej oblubienicy, z ufnością również błagamy o Twoją opiekę. Przez miłość, która Cię łączyła z niepokalaną dziewicą Boga Rodzicą i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś dziecię Jezus, pokornie błagamy. Wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym wstawiennictwem dopomóż nam w naszych potrzebach. Opatrznościowy stróżu boskiej rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędów i zepsucia.
Potężny nasz Wybawco, przyjdź nam łaskawie z niebiańską pomocą w tej walce z mocami ciemności. A jak niegdyś uratowałeś dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które groziło jego życiu, tak teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkich przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć świątobliwie, umrzeć pobożnie i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Amen. Wzbudzenie intencji. Józefie Sprawiedliwy, ofiarujemy nasze nabożeństwo do Twego przeczystego serca, Twojemu przybranemu Synowi, naszemu Panu i Odkupicielowi, Jezusowi Chrystusowi, jako zadośćuczynienie za grzechy przeciwko Jego Najświętszemu Sercu i Niepokalanemu Sercu Maryi, aby nasz Pan okazał nam swoje miłosierdzie i udzielił łaski, o którą z pokorą prosimy. Amen. W trakcie rozważań należy także odmówić litanię do świętego Józefa, do której link znajduje się na końcu tego filmu.